16-dniowe szkolenie WOT, czyli tak zwana szesnastka, wprowadzenie. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się nad dołączeniem do Wojsk Obrony Terytorialnej, czyli WOT, warto rozważyć 16-dniowe szkolenie podstawowe. To intensywne szkolenie wojskowe oferuje nie tylko dobre przygotowanie wojskowe, ale także wiele korzyści finansowych i osobistych. Zacznijmy od praktycznej strony. Szkolenie obejmuje szeroki zakres umiejętności, które są przydatne zarówno w życiu codziennym, jak i w potencjalnych sytuacjach kryzysowych. Nauczy się podstaw samoobrony, obsługi broni, a także elementów taktyki wojskowej. Dzięki temu będziesz nie tylko lepiej przygotowany na różnorodne wyzwania, ale także zyskasz pewność siebie w sytuacjach, które wymagają szybkiego i zdecydowanego działania. Co więcej, podczas szkolenia rozwijasz umiejętności pracy w zespole. Zajęcia grupowe, te w plutonie czy w sekcji, szczególnie na zajęciach z taktyki, uczą Cię współdziałania i efektywnej komunikacji, co jest nieocenione nie tylko w wojsku, ale też w życiu codziennym. Współpraca to klucz, a nauka tej umiejętności przynosi korzyści na wielu płaszczyznach. Nie można również zapominać o korzyściach finansowych. Uczestnicząc w szkoleniu otrzymujesz uposażenie, które może być atrakcyjnym dodatkiem do domowego budżetu. Nie jest ono wynagrodzeniem, więc nie rozliczasz go w deklaracjach podatkowych i nie podlega zajęciom. Niestety, najczęściej nie jest też brane pod uwagę przy liczeniu zdolności kredytowej, oczywiście z małymi wyjątkami. Dla wielu osób to także doskonała okazja do zdobycia dodatkowych środków bez konieczności rezygnowania z dotychczasowej pracy. WOT umożliwia pogodzenie służby z życiem zawodowym. Jest to też idealny sposób, aby na czas czynnej służby wojskowej szukać pracy na rynku cywilnym. Dzięki uposażeniu w WOT macie zaspokojone podstawowe potrzeby. W szczególności jeśli posiadasz dodatkowe umiejętności, takie jak prawo jazdy kategorii C, prawo jazdy kategorii D, uprawnienia ratownika wodnego, KPP, kurs pierwszej pomocy, doświadczenie lub umiejętności związane z łącznością, informatyką i podobnymi kwalifikacjami. Wszystko zależy od Ciebie i Twojego potencjału. Ponadto bycie częścią WOT oznacza dostęp do różnego rodzaju szkoleń i programów rozwojowych, które mogą zwiększyć Twoje kwalifikacje zawodowe. Zyskujesz też uprawnienia do korzystania z różnych zniżek, co jest miłym wsparciem dla portfela. Dla przykładu, podróżując PKP masz prawo do 78% zniżki, dzięki czemu w prosty i tani sposób dotrzesz na każde szkolenie poligonowe i każdą tak zwaną rotację.
Co ciekawe, poprzez udział w szkoleniu masz okazję poznać ludzi o podobnych zainteresowaniach i tworzyć sieć kontaktów, która może być nieoceniona w przyszłości. Często z tych znajomości rodzą się trwałe przyjaźnie. Spójrzmy również na to od strony finansowej. Jeśli nigdy wcześniej nie byłeś żołnierzem WOT, możesz obecnie liczyć na jednorazowy, ale bardzo atrakcyjny dodatek. Za każdy dzień służby otrzymasz 169 zł, a ponadto jednorazowo 4019 zł 20 groszy dodatku, co daje łączną kwotę 6723 zł za 16 dni pierwszego szkolenia, czyli tak zwaną szesnastkę. Wymieniony dodatek otrzymują nie tylko pracownicy, ale również osoby prowadzące działalność gospodarczą, pracujące na umowach cywilnoprawnych, studenci czy uczniowie. Czy warto? Poświęcasz tylko 16 dni, zdobywasz doświadczenie wojskowe, otrzymujesz przydział mobilizacyjny w przypadku przejścia do rezerwy i możesz służyć częściej niż 2 dni w miesiącu. Wówczas w kolejnych miesiącach otrzymasz za 2 dni służby w stopniu szeregowego 338 zł oraz dodatek za gotowość w kwocie 630 zł miesięcznie. Jednak pamiętaj, że jest to służba wojskowa. Nic nie jest za darmo. Aby otrzymać dodatek za gotowość, musisz być stale pod telefonem, a w przypadku ogłoszenia alarmu masz najczęściej do 6 godzin na stawienie się w jednostce wojskowej. Podlegasz również przepisom wojskowym i żandarmerii wojskowej na czas pełnienia służby. W WOT możesz liczyć na wiele interesujących szkoleń i kursów. Możesz zdobyć szereg uprawnień, za wyjątkiem prawa jazdy. Możesz po 12 miesiącach służby i odbyciu po pierwszym roku służby 14-dniowego szkolenia poligonowego, posiadając wykształcenie średnie, kwalifikować się do kursu podoficerskiego sonda. Po jego ukończeniu, już z dyplomem licencjata, możesz starać się o kolejny kurs oficerski Agrykola. Wymienione kursy są wymagające, ale otwierają wiele możliwości zawodowych. Podsumowując, 16-dniowe szkolenie WOT to nie tylko nauka wojskowego rzemiosła, ale też wyjątkowa okazja do rozwoju osobistego i zawodowego. Na pewno warto rozważyć tę ścieżkę, jeśli szukasz nowych wyzwań i chcesz wzbogacić swoje życie o nowe doświadczenia i korzyści. Bierz sprawy w swoje ręce i ruszaj na szkolenie. Przekonaj się, że to decyzja, której nie będziesz żałować. Znajdź rekrutera na oficjalnej stronie WOT. Do zobaczenia na poligonie lub w jednostce. Zyskaj inspirację i dołącz do dyskusji. Dołącz do nas na Horyzonty Blog. Komentuj się i dziel swoją opinią. Pozdrawiam.